Dzisiaj postanowiłem znaleźć miejsce na domek. Dobra, najpierw po prostu bym znalazł sobie jakieś miejsce na budowę tego. Nie, raczej dżungla to nie będzie, bo to jest za blisko spawna. <gasps> Ale tu pięknie. No więc tak, znalazłem ładne miejsce. No ale było za blisko spawna, więc postanowiłem. No więc tu jest serio ładnie, no ale jest za blisko spawna, więc po prostu pójdę znaleźć inne miejsce na bazę jakieś dalej od spawna jakoś. Chodź tu, piesku. Piesek. Taś, taś. Jo, mam pieska! O, pillager, co jest? Nie. A kysz, a masz, a masz. Pies, bierz go, Fafik. Nie, to nie będzie Fafik. Je, o, o nie. Mamy bad omen, to znaczy, że jest w sumie nie wiem co. Jej, mamy pieska. Jak go nazwać? Piszcie w komentarzach, jak go nazwać. Bo mamy pieska i tak. Ty, co to jest? Ty, to jest jakiś w ogóle słup. Nice. Ale fajny słup. Ej, to jest baza, co jest? Szkielet, idź, a kysz. O! O! No nice. Mamy se to. E, przyda się. Dobra, dam mu prezencik. O, <gasps> jedzonko! <laughs> Dobra. Ej, patrzcie widzowie, tutaj jest statek. Nice, możemy, może coś tu znajdziemy. O, mapa! Fajnie. Ej, patrzcie. I Like Games dołączył. Dobra, ej, siema I Like Games.
Siema, ale czemu ja mam tylko siedem serc? Powinienem mieć osiem.
Nie wiem. Ej, tu jest wieża pillagerów, co jest?
To tak.
Nice.
Idę trochę pokopać.
Zjem tylko. Bierz go, Fafik.
Pijesz go, Fafik.
Tylko mi tam nie zgiń, Fafik.
Tymexon.
Co?
Yy, musimy ogólnie, ze względu, że to jest anarchia,
No.
każdy, musimy mieć jakiś, co nie? Musimy mieć sojusz. Pakt.
Nic nie musimy.
Gdzie jest ten węgiel? Aha.
Ja to nic nie muszę.
No nic.
Bo mam coś ważnego.
No.
Ostatnio sobie tak dzisiaj wbiłem, tak do, do Minzeta sobie wbiłem, co nie?
No. No.
Na tą anarchię. I tak sobie łaziłem tego i znalazłem książkę odradzania. Ale no nie, mam książkę odradzania.
Serio? Masz książkę odrodzenia? Skąd?
No. Ja? Gdzieś tam chodziłem i znalazłem.
No ale jak?
Chodziłem po cave'ach. No po cave'ach chodziłem, znalazłem tego.
O. Nice.
O, nice.
Więc I Like Games ma księgę odrodzenia, więc postanowiłem do niego pójść. Chociaż coś nie wierzę, że naprawdę ją ma.
W ogóle musisz ocenić mojego nowego skina, bo jeszcze go nie widziałeś.
No.
Ale bez zabijania, ok?
No okej, okej. No chyba, że tym zaczniesz, to będę musiał się bronić. Dobra, widzowie, jest, jestem już koło spawna. E, spotkamy się. I Like Games. Jeśli serio ma tą, e, ten, tą księgę odrodzenia, to kozak.
No. No, będziemy mogli go odrodzić.
Ale serio, ty to masz? Nie kłamiesz mnie? Nie przebyłeś tylko na spawna, żeby mnie zabić, czy coś?
Nie, serio. Chcę ci dać, bo się taki nie znam. Ale za coś.
Siema, widzę cię.
Gdzie? O, siema, widzisz fajnego wąskina?
Czekaj, bo nie widzę.
Tutaj jestem, tak.
Ej, no. Takiego śmiesznego.
No.
No, czemu masz zbrojkę?
Ja. No zbrojkę sobie założyłem.
A, nie, bo...
Czemu ty masz zbrojkę?
Nie wiem.
To rzucić to?
Y, może... Możesz mi dać to na chwilę? Ja ci oddam, obiecuję.
Dobrze, dobra. O nie.
Wiedziałem.
O Jezu, ale się go wszyscy, ale się konie wszyscy. Nie, ty, go, twój pies mnie goni, nie?
Hm, tak. Bierz go, Fafik.
Nie. Niestety. Bez to, że ja nie mam żadnego budo. Co nie? Jeszcze mnie strzela. O nie. Ała!
Dawaj, Fafik, bierz go.
Nie, nie, nie. Nie, bo proszę, przepraszam, nie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie chcę. No. Ale oddaj te, ale oddaj te serce.
Oddam, oddam itemy.
Ale serce też oddaj.
Nie.
Mam tylko, mam tylko sześć.
Zacząłeś.
Ja mam tylko sześć.
Zacząłeś.
Ja mam tylko sześć.
Zacząłeś.
No ale oddaj, weź.
Nie. Więc I Like Game chciał bardzo, żebym oddał mu serce, ale nie chciałem, bo ponieważ trzynaście serc to duża liczba. Więc postanowiłem w rekompensatę mu coś dać. Dam ci wszystkie moje żelazo, chcesz?
Dobra.
Masz to żelazo.
Nie. Gdzie jest ten pies? Dobra, psa prawie bym zabił. Nie. Serio? Aż taki łucznik z ciebie? Nice.
Siema.
Siema.
Chcesz nić?
<laughs> Nie! Jest ten kundel. Tam jest.
Zostaw mojego papika!
Ty jesteś fafik.
Sam jesteś fafik.
<laughs> No, to jestem fafik. Zastępuję twojego psa dzisiaj.
Zostaw fafika, bo pożałujesz.
Ale fafik jest na dole! O.
Co?
Fafik jest na dole.
No to.
Ło, siema. Ło. Ło. Nie. No jak mi krytnąłeś? No nie, jak, jak, co za cheater? Dobra, on ma cheater, jak nie.
<laughs> Nie miałem cheatów, gościu.
No ale chłopie, jak ty mi krytnąłeś z dziesięciu klatek? Przecież ja mam filuka.
Normalnie, zobaczysz na filmie, nie mam żadnych cheatów, gościu.
Dobra, to oddasz sobie. No ok. Dobra, to wpisuję sobie fly. O, klatą to na flyu, S. Na flyu.
Dobra, ja stąd uciekam, elo. Ja mówię, że mój piesek został zginięty.
To będzie. Zginął? O, to dobrze.
Mój piesek niestety zginął, ale no... Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tak się chyba mówi, nie wiem, ale... Nieważne. Y, ale po prostu poszedłem dalej szukać miejsca na domek. I patrzcie, widzowie, znalazłem tutaj wioskę. Mm, może tu się osiedlimy, ale jeszcze nie wiem. O nie, zapomniałem. O nie, ja przecież miałem Bad Omen.
Oj. A, to już po wiosce. Zapomniałem o tym kompletnie. Dobra, uciekać. Robimy najazd, co jest. Dzwona. Siema. Dobrze. Iron Golem mi pomaga fajnie. Kurczę. Jest jeszcze. Jeszcze. Aha. No więc tak. Szybko tam biegam. No i umarłem, niestety. Chciałem odzyskać itemy, no ale nie, nie wiedziałem, gdzie to jest, bo nie zapisałem kordów. Mhm, super, no. Yy, więc ten, słabo. Więc po prostu poszedłem zbierać nowe itemki. Aksolocik! Siema! Różowy, nie no, ja, ja biorę, ja biorę oba! Aksolocik! Słodkie abciolociki! Piorw, piorw. A i w ogóle jak coś, to jestem w kopalni, bo poszedłem zbierać materiały, nie? E. Chodź tu! Aksolocik! Dwa aksolociki. Nazwę je potem, ale na razie nie. No więc tak, znalazłem miejsce na domek i no w ogóle na wszystko. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Wioska. Polanka. Pewnie portal. Górka. Tam rzeczka. I w ogóle wszystko. I krówki. Inne rzeczy. O, inne rzeczy. I, i chcę tu mieszkać. To bardzo. No ładnie po prostu. E, no. Mm. Może zrobimy jakieś tu królestwo kiedyś, ale na razie są wieśniory. I przynajmniej może jakiś dom na szybko. Bo muszę się obładować z tych materiałów wszystkich. Jo, ale tu ładnie. Dobra, bierzmy ten dom największy dla nas. Hehe.
Dobra. No jest pięknie tutaj. Może jednak niebo. To nic nie ma. A i w ogóle znalazłem diamentów trochę tam. Aksolocik diamentów w sumie mówiłem. Żelazo trochę. Trochę. Tego, tamtego i w ogóle, nie? Fajnie. Ale to jest ładnie, serio.